Możemy zaczynać?
No tak.
No to zaczynamy, myślę. Bo nie wiem, tam jeszcze ten Tomek, czy jak on tam ma?
Nie, spokojnie.
No dobra. Witam na konferencji prasowej po meczu Unia Janikowo Mieszko Gniezno. Witamy trenera gości, pana Dariusza Boreckiego, przepraszam, pana Mariusza Bekasa. Witamy trenera gospodarzy, pana Artura Polechojko. Przypomnijmy, Unia Janikowo wygrała 2-1. Bramkę dla gości zdobył Łukasz Zagdański. Dla Unii Janikowo Adam Konieczny i Dawid Radomski. Na początek poproszę trenerów o dwa zdania podsumowania minionego spotkania. Następnie, jeśli będą pytania, do nich przejdziemy. Jeśli ktoś by chciał indywidualnie porozmawiać z trenerami, to już po konferencji. Proszę trenera gościa o zabranie głosu.
Gratuluję trenerowi Unii wygranej. No nie tak sobie wyobrażaliśmy, że ten mecz będzie się odbywał. Wiedzieliśmy, że Unia dużo serca w to włoży i widzieliśmy to w pierwszej połowie. Wiedzieliśmy także, gdzie możemy szukać swoich atutów i nieprzypadkowo zespół gospodarzy stracił jednego zawodnika. No, bo wiedzieliśmy, że tam mamy przewagę i chcieliśmy tamtędy grać i udało nam się wykorzystać. No, że mieliśmy drugą połowę pod kontrolą i zamiast więcej wymieniać piłki i kreować sytuację, graliśmy z pominięciem pomocników i tutaj zdecydowanie nam się należy bura, bo zbyt mało wykreowaliśmy sytuacji, w których mogliśmy w tej drugiej połowie w szczególności strzelić bramkę. No cóż, zdarzył nam się fatalny błąd przy stałym fragmencie gry i Unia to wykorzystała, dlatego niestety przegrywamy ten mecz. Pierwsza połowa, bo widać, że obydwie drużyny walczą bardzo mocno, tych spięć dochodziło. Taka jest piłka. Myślę, że gdyby w tej pierwszej połowie byśmy troszeczkę lepiej zagrali i nie stracili tej bramki na 1-0, no to różnie to by wyglądało, ale w tym dniu Unia była lepsza. Gratuluję jeszcze raz. No cóż, my musimy przełknąć tą pigułkę i pojechać do Gniezna bez punktów.
Dziękuję bardzo. Proszę trenera gospodarzy.
Ja myślę, no cóż, graliśmy z liderem i myślę, że to na takie mecze warto przychodzić. U nas w Janikowie nikt się nie nudzi. Ten mecz, my gramy otwartą piłkę, gramy ofensywnie i to było dzisiaj widać. No, myślę, że w pierwszej połowie mieliśmy kilka sytuacji, przynajmniej dwie sytuacje, po których mogliśmy podwyższyć wynik tego spotkania. I oczywiście ta decyzja O czerwonej kartce zdecydowała, musieliśmy w naszym sposobie grania, graliśmy w dziesiątkę i myślę, że tutaj drużyna nasza gra zawsze do końca, zawsze gra ambitnie i pokazała charakter po raz kolejny. Na takie mecze ludzie powinni przychodzić, takie spotkania się powinny odbywać. Dwie dobre drużyny rozegrały, myślę, bardzo pasjonujące spotkanie. Myślę, że niepotrzebnie w pierwszej połowie było tyle nerwowości, bo potem już w drugiej połowie, jeżeli graliśmy tylko wszyscy w piłkę, jak zarówno zespół Mieszka, jak i nasz, to było to inne spotkanie zupełnie. Ale cieszymy się ogromnie z tego, bo dla nas to jest sukces, wygranie z liderem i uważam, że no co, robimy swoje, tak jak zwykle to powtarzam, my już jesteśmy po meczu z Mieszkiem i mamy następny mecz bardzo istotny. Nasze cele są jasne i dążymy powoli do tego, co sobie zakładamy. Myślę, że słowa uznania dla chłopaków, którzy bardzo ambitnie podeszli do tego meczu, jak zwykle oczywiście. Po raz kolejny wyszło na to, że mamy wyrównaną kadrę, zawodnicy, którzy wchodzą na boisko, dają dużo serducha i dużo też pomogli w tej drugiej połowie. No i co? Cieszymy się z tego sukcesu i myślimy o kolejnym meczu.
Dziękuję. Czy są pytania?
Ja mam pytanie do trenera gości. Panie trenerze, dziś no wypadło wam dwóch zawodników już przed meczem, kontuzja Adriana Kaliszana, no a później już w pierwszej połowie wypadł kolejny gracz.
No, zdecydowanie miało to wpływ na naszą grę, no bo jeżeli na rozgrzewce Adrian zgłosił, że niestety nie może uczestniczyć w meczu i trzeba było szybko cały personalny skład zmienić. No i zaraz za chwilę nieszczęśliwe wydarzenie, no bo zderzyło się dwóch zawodników głowami, no nasz miał rozciętą skórę na głowie i w tym momencie nie może kontynuować grę, a były to dwóch zawodników podstawowych. Wchodzi za niego zawodnik, który nie gra na tej pozycji, czyli znowu korekta ustawienia. Było, no tak, takie mecze się zdarzają. Ta gra, ci nowi ludzie na tych nowych pozycjach na pewno troszeczkę musieli mieć czasu, żeby się wdrożyć, no ale to nie jest żadne usprawiedliwienie, że daliśmy sobie strzelić bramki. Tak bywa, że piłka nożna jest sportem urazowym i kontuzje są częścią tej gry. Unia wykorzystała swoje atuty. My niestety nie pokazaliśmy wszystkiego, na co potrafimy w tym dniu. Byliśmy zespołem, który nie był skuteczny, pozwolił sobie na za dużo błędów. Oby to się zdarzyło dzisiaj i na tym zakończymy.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Ja dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przypomnę, że następny mecz Unia Janikowo rozegra w Koninie z tamtejszym Górnikiem. W Janikowie spotykamy się 2 listopada na meczu z Bałtykiem Koszalin. Dziękuję bardzo trenerom, dziękuję Państwu.
Wszystkiego dobrego, Marta.